W tym temacie wypowiedzieli się już niemal wszyscy rabini, więc wypowiem się i ja. Matty Cash w reprezentacji Polski. Czy kiedykolwiek ten zawodnik trafi do szatni, w której znajdujemy się obecnie na P G Narodowym, czy kiedykolwiek w biało-czerwonych barwach wybiegnie na boisko znajdujące się dosłownie kilkaset metrów stąd? Sprawa nie jest nowa. Po raz pierwszy trafiła na wokandę w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy selekcjonerem reprezentacji Polski był jeszcze Jerzy Brzęczek, a prezesem Zbigniew Boniek. Wtedy jednak federacja miała bardzo jasne stanowisko. Nie szukamy do kadry zawodników, którzy późno przypomnieli sobie o polskich korzeniach. Więc romans Matty'ego Casha z kadrą Polski właściwie tak szybko jak się zaczął, tak szybko się skończył. Minęły jednak dwa lata. Cash wciąż nie ma polskiego obywatelstwa, ale znów zrobiło się o nim głośno i teraz sam zawodnik zapowiada, że bardzo poważnie wziął się za otrzymanie polskich dokumentów. Jego rodzina ma silne związki z Polską, ma bardzo mocne korzenie. Mama jest Polką, to Barbara Cash z rodziny Tomaszewska, a cała rodzina ma też trudną i skomplikowaną historię związaną z migracją w trakcie drugiej wojny światowej. Wygląda więc na to, że szanse Casha na otrzymanie polskiego paszportu są duże, a jeśli ta sprawa zakończy się dla niego pozytywnie, no to sytuacja o tyle będzie z administracyjnego punktu widzenia klarowna, że selekcjoner reprezentacji Polski będzie miał pełne prawo, żeby Matty'ego Casha powołać. Na tym etapie warto podkreślić jeden fakt. Matty Cash to po prostu bardzo dobry zawodnik, bo ktoś, kto gra na poziomie Premier League, po prostu słabym piłkarzem być nie może. Większość swojej kariery spędził w Nottingham Forest, a w dwa tysiące dwudziestym roku przeniósł się do Aston Villa i od tamtego momentu rozegrał dla, dla, dla tego zespołu ponad trzydzieści spotkań. W niedawnym meczu z Evertonem strzelił swojego pierwszego gola, ma też na koncie mm, trzy asysty. Jaki to zawodnik? Na pewno bardzo silny, szybki, dynamiczny, potrafiący bardzo precyzyjnie dośrodkować na pełnym biegu. Potrafi dać coś ekstra w obronie i w ataku, także atutów ma całkiem sporo. Warto też podkreślić jeden fakt, że ekipa Aston Villa gra w podobnym systemie jak reprezentacja Polski, z użyciem dwóch wahadeł, a Matty Cash porusza się na tej prawej stronie, o której często mówimy, że, że mamy z nią problem, problemy personalne. Wydaje się więc, że z takich czysto sportowych aspektów Matty Cash jak najbardziej kadrze by się przydał. No ale skoro dyskutujemy, no to trzeba wyciągnąć też kilka innych rzeczy, mianowicie wartości, które są nie bez znaczenia, kiedy dany człowiek, zawodnik reprezentuje jakiś kraj. Czy każdego piłkarza, który dostaje obywatelstwo, należałoby od razu wkładać w biało-czerwony trykot? To pytanie także do Was. Nie oszukujmy się, gdyby Cash miał realne szanse na występy w reprezentacji Anglii, to pewnie w stronę Polski w ogóle by nie spojrzał. Jednak konkurencja na prawej obronie po prostu mu te drzwi zamyka. Gareth Southgate może skorzystać między innymi z Kyle'a Walkera, Kierana Trippiera, Reece'a Jamesa, Trenta Alexandra-Arnolda, a w kolejce czeka jeszcze chociażby Aaron Wan-Bissaka. W takim razie Matty Cash po prostu na to powołanie od Southgate'a do drużyny wicemistrzów Europy po prostu nie ma co liczyć. Stąd jego narracja, wydaje się, zmieniła się na mocno propolską, co dało się usłyszeć w programie Canal Plus Jej Wysokość Premier League. Ale warto też sobie przypomnieć słowa Casha sprzed roku, kiedy wypowiedział się na antenie Sky Sports, że oczywiście zdaje sobie sprawę, że gdzieś ma jakieś szanse czy możliwości postarania się o polskie obywatelstwo i fajnie mieć taką opcję. Opcję, czyli nie jest to zakochanie się w reprezentacji Polski, a po prostu podejście wydaje się bardzo pragmatyczne. Teraz Cash mówi o występach w biało-czerwonych barwach o wiele cieplej, że byłby to zaszczyt dla niego i dla jego dziadków czy, czy rodziny od strony polskiej prze, przede wszystkim, ale umówmy się, że tutaj też chodzi o jego marzenia, które podkreśla, że chciałby wystąpić po prostu na arenie międzynarodowej, a Polska w ostatnim czasie regularnie występuje na dużych turniejach w Mistrzostwach Europy czy Mistrzostwach Świata. Ale tutaj podkreślę jeszcze raz, nie oszukujmy się, że Matty Cash miał nad łóżkiem plakaty polskich piłkarzy, nie oszukujmy się, że miał plakaty reprezentacji Polski, że zna świetnie polską historię, czy też język polski, zaśpiewa nagle polski hymn. Raczej tak nie jest i raczej tak w najbliższym czasie nie będzie i trzeba wziąć to pod uwagę. Czy te wszystkie rzeczy go dyskwalifikują? Absolutnie nie, no bo jeśli otrzyma polski paszport, to ma pełne prawo do występu dla naszej reprezentacji z takiego czysto administracyjnego punktu widzenia, ale też powiedziałbym, że, że jest dla niego szansa, żeby po prostu na wysokim poziomie w kadrze Polski grał. I choć te wszystkie rzeczy trzeba sobie rozważyć, to, to mam wrażenie, że bije nas mocno nuta takich tradycjonalistów. Stąd też bijemy się z myślami, czy Cash jako zawodnik, który, czy jako człowiek, który nie mówi po polsku, który urodził się w Anglii i za bardzo chyba nie utożsamia się też z naszym krajem, mógłby w naszej reprezentacji występować. To rzecz jedna, ale jest też jeszcze, myślę, bardzo jeden ważny aspekt, który, który chciałbym tutaj poruszyć, to mianowicie odbiór Matty'ego Casha wewnątrz kadry. Atmosfera w reprezentacji jest nie bez znaczenia. Trzeba też sobie powiedzieć, że jest ważniejsza niż w każdym innym klubie, bo po prostu reprezentacja działa na innych zasadach. Piłkarze przyjeżdżają jednego dnia, chwilę ze sobą pobędą, może zrobią jeden trening i natychmiast muszą wyjechać już na mecz. Nie ma po prostu czasu na trenowanie, nie ma czasu na szlifowanie pewnych elementów. Stąd ta otoczka wokół kadry, wydaje mi się, jest bardzo ważna. Jak piłkarze przyjęliby Matty'ego Casha w swoich szeregach? Tego nie jestem oczywiście w stanie wam powiedzieć, ale myślę sobie, że chociażby, nie wiem, jego konkurenci, Tomasz Kędziora, Kamil Jóźwiak, być może nawet gorsi zawodnicy, ale mogliby gdzieś sobie rozważyć w głowie, okej, ja występowałem w młodzieżowych kadrach od najmłodszych lat, poświęcałem swój czas i zdrowie, śpiewałem hymn, utożsamiałem się z tą biało-czerwoną koszulką, które, która wisi za moimi plecami, a okazuje się, że może być droga do reprezentacji na skróty. Okazuje się, że można dostać paszport i za chwilę powołanie bez całego tego bagażu wartości, o których wspominałem. Czy może mieć to jakiś wpływ na powołanie Casha? Moim zdaniem jednak tak, ale też nie chcę tego na sto procent przesądzać. Co na to wszystko Polski Związek Piłki Nożnej? Kiedy sprawa Matty'ego Casha ponownie ujrzała światło dzienne, federacja dość szybko odcięła się, że nie bierze w żaden sposób udziału w tym procesie, że to nie jest inicjatywa P Z P N. Rozmawiałem o tym z nowym prezesem Cezarym Kuleszą i on powiedział jasno, nie ja odpowiadam za przyznawanie polskiego paszportu, polskiego obywatelstwa, ale jeżeli Matty Cash otrzyma taki dokument, to będzie pełnoprawnym Polakiem i wtedy możemy się tylko cieszyć, że przynajmniej te opcje Paulo Sousie się poszerzą. Czy to oznacza powołanie? Nie. Decyzja należy po stronie selekcjonera. I tak dość dyplomatycznie podszedł do tego Kulesza i dyplomatycznie, mam wrażenie, podchodzi do sytuacji cały Polski Związek Piłki Nożnej, bo, bo wiem, że ta sytuacja, ta sprawa, ten temat był mocno wewnątrz dyskutowany i, i trochę obchodzi się z nim jak z, z gorącym węglem, węglem, gorącym ka- kamykiem, bo nikt nie chce się poparzyć, więc raczej federacja stoi tutaj z boku, przygląda się, co zrobi sam zawodnik. To on musi wykonać wszystkie kroki, to on musi wykazać się inicjatywą, złożyć odpowiednie dokumenty i jeśli wszystko będzie w porządku, dopiero wtedy możemy rozmawiać o ewentualnej grze dla reprezentacji Polski. Dlaczego P Z P N ma takie podejście? No ano dlatego, że przecież pamiętamy, co działo się przed Euro dwa tysiące dwanaście. Franciszek Smuda właściwie hurtem zaciągał na pokład kolejnych zawodników, którzy mieli choć minimalny związek z Polską. I tak w kadrze w perspektywie krótkiego czasu pojawili się Ludowik Obraniak, Sebastian Benisz, Damien Perquis czy Eugen Polański. Część z nich szybko się pojawiła i też szybko zniknęła. Ogromne zamieszanie było chociażby z Polańskim, który też później pokłócił się i rozstał w niefajnej chyba mimo wszystko atmosferze z Adamem Nawałką. Kadra była tak mocno krytykowana, że nazywano ją w tamtym czasie nawet reprezentacją P Z P N, a cały ten zaciąg farbowanymi lisami. Oczywiście P Z P N o tym pamięta, kibice o tym pamiętają, dziennikarze również, stąd do każdego przypadku bardzo ostrożnie się podchodzi i też wywołuje on taką szeroką dyskusję. Pamiętajmy, że wcześniej też był Emanuel Olisadebe, który w ekspresowym tempie otrzymał paszport od prezydenta, aby pomóc w eliminacjach Mundialu dwa tysiące dwa i zrobił to w kapitalnym stylu. Był też Roger Guerreiro, który zdobył bramkę na Euro dwa tysiące osiem. Był chociażby ostatnio Taras Romańczuk, który mieszkał na tyle długo w Polsce, że otrzymał w takim normalnym trybie polski paszport i zagrał jedno spotkanie w biało-czerwonych barwach. Więc jak widzicie, tych przypadków jest mnóstwo i każdy trzeba jednak rozważyć osobno. Takim przypadkiem jest też Matty Cash. Jakie jest moje zdanie, jaki jest mój werdykt? Mimo różnych wątpliwości i powiedzmy takiego tradycyjnego podejścia do tematu, podnoszenia też tych aspektów yy, związanych z wartościami i przywiązaniem do, do, do Polski, do polskich barw, nie mówię nie. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i ten problem migracji będzie tylko rósł, chociażby moje pokolenie, które skorzystało jako pierwsze z otwarcia bram Unii Europejskiej, rozpierzchło się po całej Europie i za chwilę taki temat jak Casha będzie bardzo, będzie ich mnóstwo, będzie tych tematów kilka czy też kilkanaście, bo Dzieci z mojego pokolenia, ludzi z mojego pokolenia będą mogły wybierać między kadrą Włoch, Francji, Hiszpanii, Niemiec czy też Anglii, albo właśnie reprezentacją Polski. Więc każdy przypadek trzeba rozpatrzeć osobno. Ja nie mówię nie. Jeśli Matty Cash otrzyma w normalnym trybie polskie obywatelstwo, to moim zdaniem Paulo Sousa powinien z nim po prostu porozmawiać, być może porozmawiać również z reprezentantami Polski, aby ta sytuacja była w pełni czysta, w pełni klarowna i, i może wtedy po prostu to pierwsze zaproszenie na kadrę do piłkarza Aston Villi przyjdzie. Ale dlaczego nie spróbować? Moim zdaniem warto, a wtedy pewnie Matty Cash w reprezentacji Polski sam się zweryfikuje. Teraz pytanie oczywiście do Was. Jakie jest zdanie Was na ten temat? Czy Matty Cash powinien, jeśli otrzyma polski paszport, zagrać w reprezentacji Polski? Zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Tomek Włodarczyk w tym odcinku Football Insidera to już wszystko i zapraszam na kolejne.